Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich uczestników programu Stoic Way. Chciałbym Was dzisiaj zaprosić do spotkania w postaci krótkiej prezentacji wideo. Podczas dzisiejszej prezentacji odniosę się trochę do dotychczas przerobionych przez Was materiałów i zrealizowanych zadań. Mam nadzieję, że idzie Wam bardzo dobrze. Skomentuję także krótko teksty. Zrobię to w dwóch warstwach. Po pierwsze powiem bardziej formalnie o pewnych zasadach czytania tekstów stoickich, zasadach innych niż obowiązujące dzisiaj w stosunku do tekstów. Następnie odniosę się krótko też do samego tekstu, w szczególności drugiego tekstu, który przeczytaliście, o krótkości życia Seneki. Wyjmę z tekstu kilka fragmentów, poddam je krótkiej analizie, żeby pokazać Wam, jak te teksty można z różnych stron interpretować i analizować. Bardzo serdecznie zapraszam do wysłuchania dzisiejszego wykładu. No więc w pierwszej kolejności chciałbym przypomnieć o czymś, co jest podstawowe dla wszystkich antycznych stoików. Stoicyzm jest doktryną materialistyczną. Co to znaczy? To znaczy, że oni, antyczni stoicy, uważali, że wszystko jest ciałem. Wszystko ma charakter cielesny. Do tego stopnia, że niektórzy współcześni badacze stoicyzmu określają tę doktrynę mianem somatyzmu. Od słowa soma, czyli ciało. Oni uważali, że istnieją tylko ciała, ciała w ruchu. Są dwa rodzaje ruchu. Ruch potencjalny, czyli taki, który dopiero może się stać, i ruch aktualny, który w danej chwili zachodzi. A więc w tym świetle to takie tradycyjne rozróżnienie na praktyki bardziej cielesne, związane z ciałem, i praktyki bardziej duchowe, bardziej związane z umysłem, ze stanem naszej psychiki, to rozróżnienie jest bardzo umowne w stoicyzmie. Co ma taką konsekwencję, taki efekt, że stoicy są głęboko przekonani o tym, że pewne zabiegi wokół ciała mają przełożenie na kondycję naszego umysłu, ale także odwrotnie. Pewne zabiegi wokół umysłu mają przełożenie na nasze ciało. Dlatego stoicy są bardzo wrażliwi i bardzo zwracają uwagę na to, żeby właściwie troszczyć się o swoje ciało. Czyli z jednej strony oprócz tych praktyk, które zaproponowaliśmy i proponujemy Wam cały czas w pierwszym module, w stoicyzmie, w tekstach stoickich znajdziecie bardzo wiele różnych takich dziwnych zaleceń. Na przykład, żeby mówić powoli, wyraźnie, żeby budować proste zdania. Albowiem stoik to jest ktoś, kto zwraca uwagę nie tylko na to, co mówi, ale także jak mówi. Więc chodzi o to, że ten stoicyzm powinien się wyrażać w każdym aspekcie naszego fizycznego sposobu funkcjonowania. Następnie stoicy podkreślają postawę, sposób poruszania się, zachowywania się. A więc stoicyzm jest, można powiedzieć, postawą przede wszystkim. Postawą psychofizyczną. Jeżeli będziemy mieli właściwą postawę w obszarze fizyczności, to nam ułatwi zajęcie pewnej postawy w obszarze duchowości. Bardzo prosty przykład podam tej zależności. Przykład potwierdzony przez współczesne badania psychologiczne. Zademonstruję. Były robione pewne eksperymenty polegające na tym, że badani mieli za zadanie trzymać w ustach ołówek w ten sposób. To były badania psychologiczne. I trzymając, ja muszę go wyjąć, żeby móc kontynuować mówienie. Badani w ten sposób, trzymając ten ołówek w ustach, mieli za zadanie komentować wyświetlane im slajdy. Na tych slajdach pokazywano im twarze ludzkie i badani mieli oceniać swój stosunek do tych osób, czy mają raczej przychylny, czy nieprzychylny, bardziej pozytywny, czy bardziej negatywny. I okazało się, że osoby, które podczas badania trzymały ten ołówek w ustach, miały o kilkanaście procent bardziej pozytywny stosunek do tego, co widzą. Dlaczego? Powód jest prosty. Kiedy trzymam ołówek w ustach w ten sposób, to moja twarz jakby jest zmuszona do czegoś na kształt uśmiechu. Kiedy fizycznie się uśmiecham, to mój mózg dostaje sygnał, że coś pozytywnego się dzieje i sam ma bardziej pozytywne nastawienie do rzeczywistości. I jest to wyjaśnia jeden z sekretów antycznej praktyki stoickiej, moim zdaniem bardzo dobrze. Stoicy uważali, że trzeba zacząć od bardzo drobnych rzeczy. Od pewnego rytmu w obszarze diety, rytmu w obszarze ćwiczeń fizycznych, zabiegów o ciało, sposobu poruszania się, mówienia, bardzo prostych rzeczy. To napędza już pewien model funkcjonowania, ustawia pewien model funkcjonowania, który później my jakby bardziej torujemy, bardziej wyspecjalizowanymi, konkretnymi ćwiczeniami psychicznymi, mentalnymi, jeżeli mogę tak powiedzieć, które Wam w trakcie tego kursu będziemy dalej przedstawiać. I ostatnia rzecz, którą w tym kontekście warto dodać, to jest kolejny wynik prowadzonych w ostatnich latach badań neurologicznych, który obalił pewien mit. Mianowicie do tej pory uważano, że mózg ludzki na przestrzeni życia stopniowo obumiera, że my te komórki nerwowe, których mamy bardzo dużo, my stopniowo je tracimy na skutek różnych aktywności życiowych albo poprzez po prostu brak ich używania, czyli przez zaniedbanie. Tymczasem okazuje się, że w wyniku intensywnego wysiłku fizycznego mózg produkuje nowe komórki, które obumierają, jeżeli czegoś z nimi nie zrobimy. To znaczy, jeżeli nie zagospodarujemy ich intelektualnie. W jaki sposób? Otóż poprzez intelektualny wysiłek, czyli nasz mózg podnosi swoją sprawność. Jest bardziej efektywny, kiedy łączymy wysiłek fizyczny z wysiłkiem intelektualnym, jeżeli te dwie rzeczy są ze sobą połączone. Na pewno każda z Was miała takie doświadczenie, że zmagaliśmy się z czymś intelektualnie. Parę razy w życiu miałem takie doświadczenie i nie mogąc znaleźć rozwiązania jakiegoś problemu na poziomie bardziej analityczno-abstrakcyjnym, na przykład szliśmy na spacer, albo pobiegać, albo pograć, poruszać się fizycznie. Nagle okazywało się, że ten problem sam się rozwiązywał. Rozwiązanie tej zagadki tkwi właśnie w tym, że podczas intensywnego wysiłku nasz mózg uzyskuje nowe możliwości operacjonalizowania danych. Dlatego warto łączyć te dwie rzeczy. Jako stoik bardzo, bardzo gorąco to rekomenduję, ale także rekomenduję bardzo, bardzo gorąco łączenie wysiłku fizycznego z wysiłkiem intelektualnym. Czyli nie oddzielać tych dwóch rzeczy od siebie. To jest bardzo stoickie połączenie. I będziecie mieli wiele okazji na łączenie podczas tego kursu. Teraz przechodzę już do tekstów, do na przykład dialogu Seneki. Wielu komentatorów zwraca uwagę, że kiedy czytając te teksty, zwraca uwagę na pewną specyficzną manierę Seneki. Te teksty nie mają spójnego intelektualnie charakteru. One nie stanowią spójnego logicznie wywodu. Tam jest bardzo wiele powtórzeń, tam są dygresje, Seneka odchodzi od tematów, wtrąca wątki, które zdawałoby się nie są z danym tematem ściśle powiązane. Tak jakby był jakoś zasadniczo niechlujny intelektualnie. Nie zależało, tak jakby mu nie zależało na prezentacji tematu, prezentacji zagadnienia w konkretnej formie antycypującej współczesny esej, tylko tak jakby sobie w sposób swobodny skakał z tematu na temat.
dzieląc się swoimi luźnymi refleksjami z czytelnikiem. Oczywiście to nie znaczy, że w konkretnych miejscach nie zmierza do tematu, nie dotyka tematu, nie analizuje go, jak najbardziej go analizuje, ale zaraz chwilę później zdecydowanie narracja się rozluźnia, wtrąca coś, daje jakieś maksymy. Więc mamy takie niejasne przeczucie, że zamysł tutaj nie jest jednolity, nie jednoznaczny. Być może system pracy Senece narzucał taki brak spójności, że może nie miał czasu na to. Tego rodzaju spekulacje można snuć. Tymczasem, kiedy przychodzą nam do głowy takie refleksje, tego rodzaju zastrzeżenia pod adresem tekstów Seneki, jest to konsekwencja tego, że nakładamy na antyczne teksty pewien sposób rozumienia istoty tekstu, współczesny sposób rozumienia istoty tekstu. My spodziewamy się po tym, że jak bierzemy książkę do ręki, jeżeli w tej książce mamy tekst zatytułowany O krótkości życia, to że spodziewamy się, że autor zamierza się z nami podzielić swoimi refleksjami na ten temat, chce nam przedstawić jakieś swoje przekonania i nas do tych przekonań przekonać, to znaczy podać pewne argumenty i uzasadnienia, że te przekonania są słuszne. Tak jest skonstruowana dobra książka, powiedzielibyśmy dzisiaj, o charakterze teoretycznym. Jest w niej przedstawiona jakaś teza, jakaś teoria, coś wyjaśniająca. Jest przedstawione jakieś uzasadnienie i to uzasadnienie jest przedstawione w intencji takiej, żeby przekonać czytelnika do słuszności zajmowanych przez autora stanowisk w danym temacie. Tymczasem teksty antyczne bardzo często, a stoickie prawie zawsze, nie mają funkcji teoretycznej. Autor danego tekstu nie pisze go po to, żeby przedstawić swoje poglądy na dany temat. Te poglądy się tam pojawiają, ale ich prezentacja ma drugorzędną funkcję w stosunku do innej funkcji, pierwszoplanowej, która ma charakter czysto praktyczny. A więc można powiedzieć, że my się mylimy, patrząc na te teksty. Czytamy, myśląc, że czytamy coś innego, niż to w istocie jest. Seneka, pisząc tekst, on go adresuje do konkretnej osoby. Każdy z dialogów Seneki, każdy z tekstów tych rzymskich stoików w szczególności, on jest adresowany do bardzo konkretnego odbiorcy i on jest obliczony na bardzo konkretny efekt. Sposób, w jaki ten tekst jest skonstruowany, ma sens praktyczny. Powtórzenia, zabiegi retoryczne, pewne frazy, jakie się tam pojawiają. Także charakterystyczne dla Seneki zabiegi w postaci ujmowania jakiegoś dłuższego wywodu w bardzo zgrabną Lakoniczną formułę, w sentencję, która wpada w ucho, która potem się przypomina po lekturze tekstu. I ona gdzieś tam siedzi nam cały czas w głowie. I te przypominacze tam się specjalnie pojawiają. One są takimi guzikami, takimi zapadkami, które mają włączyć pewne mechanizmy przypominania pewnego wywodu, który pojawia się w tekście. A więc to wszystko jest efektem bardzo długiej tradycji rozwijania się tekstu pedagogicznego w stoicyzmie, który ma funkcję praktyczną, egzystencjalną, psychologiczną. Te teksty są obliczane na to, żeby zapadały w umyśle. I je należy w ten sposób czytać. Je należy czytać nie na zasadzie przeczytania czegoś od deski do deski po to, żeby przyswoić sobie pewien wywód i pewną treść. Celem tych tekstów, to nie jest główny cel tych tekstów, one nie służą przyswojeniu czegoś w sposób teoretyczny. Głównym celem tych tekstów jest zmiana naszego sposobu myślenia i doświadczania rzeczywistości. A żeby ta zmiana się dokonała, ten tekst musi dotrzeć do nas na wielu poziomach, nie tylko czysto intelektualnym, ale także emocjonalnym. Dlatego Seneka operuje metaforami, przykładami, używa bardzo barwnego języka. A więc my nie musimy czytać od deski do deski, tak jak powiedziałem. Możemy przeczytać stronę tu, stronę tam, podkreślić sobie coś, wrócić do tego, co sobie podkreśliliśmy. Ja zazwyczaj tak pracuję z tekstami stoickimi i tak się z nimi zawsze pracowało, z tymi tekstami. Antyczni stoicy z tekstami innych stoików pracują właśnie w ten sposób, że do nich wracają, czytają, robią sobie wypisy, komentują, przetwarzają, przekształcają. To jest nieustanny, ciągnący się proces, to jest jeden z fundamentalnych elementów stoickiej praktyki, obcowanie z tekstem. Zatem na przykład, kontynuując, zatem na przykład otwieram dialog o krótkości życia. Otwieram go na... U mnie to jest 106 strona, to jest trzecia część, trzeci podrozdział, króciutki podrozdział tego dialogu. I czytamy charakterystyczny dla Seneki wywód. Nie znajdziesz nikogo, kto by chciał między innych rozdzielać swoje pieniądze. A przecież jak wielu rozdaje innym swoje życie. Skąpcami są w zachowywaniu odziedziczonego majątku, ale są największymi marnotrawcami, jeśli chodzi o stratę czasu, jedynego dobra, wobec którego skąpstwo i chciwość jest cnotą. Widzimy tutaj na końcu w szczególności na przykład tą charakterystyczną metodę Seneki. On oddziałuje na emocje, sprawiając w ten sposób, że jest większe prawdopodobieństwo, że zapamiętamy tekst, poprzez stworzenie paradoksu.
Skąpstwo i chciwość jest cnotą. To jest paradoks. Jak słyszymy, to od razu mamy taki jakby emocjonalną reakcję, że pewien dysonans poznawczy, że coś jest nie tak. Ale to jest celowo użyte przez Senekę w ten sposób, żeby właśnie uzyskać pewien efekt retoryczny, efekt emocjonalny. To ma nam zapaść w głowę. Przez to zapadnięcie w naszej głowie, w naszej pamięci, w naszej duszy, ma się to w nas o coś zahaczyć i sprawić, że w pewnej sytuacji my przypomnimy to sobie, kiedy ktoś coś od nas chce, czy zająć nasz czas, który powinniśmy w myśl nauk stoickich poświęcić na coś innego, to wtedy my sobie to przypomnimy i zareagujemy z chciwością, można powiedzieć, tak? Chciwość w stosunku do siebie. Chcemy mieć siebie dla samych siebie. W myśl tej sentencji, którą Seneka wyraża w pierwszym liście do Lucyliusza: zbawiaj siebie, wyzwalaj siebie dla siebie, tak? My tracimy siebie w jakiś sposób w codziennym funkcjonowaniu i stoicy próbują siebie dla siebie odzyskać, żeby nad sobą zacząć pracować. Żeby nad sobą móc pracować, trzeba najpierw siebie dla siebie odzyskać. Ale jeszcze coś innego w tym fragmencie chcę powiedzieć. On wyraża pewną taką fundamentalną stoicką doktrynę, koncepcję, która głosi, że ludzie przez sposób funkcjonowania ich pragnień i potrzeb stają się zakładnikami zewnętrznych okoliczności. Także w pewnym sensie można powiedzieć, że oddajemy siebie. Na co dzień funkcjonujemy w ten sposób, że nasze pragnienia sprawiają, że stajemy się zakładnikami innych ludzi, różnych sytuacji i zakładnikami czy niewolnikami. Ten aspekt pewnego niewolnictwa w naszym codziennym funkcjonowaniu jest przez stoików bardzo często podkreślany. I mam inny tekst, w tym przypadku, tym razem Marka Aureliusza, który zawiera bardzo podobne przekonanie. Jest to druga księga rozmyślań, szósty fragment. Czytam. Poniżaj się, poniżaj się sama, o duszo. By sama sobie zapewnić szacunek, nie będziesz miała czasu. Znowu jest wątek braku czasu poruszony. Braku czasu na siebie, na zabiegi o siebie, na troskę o siebie. Krótkie jest bowiem życie każdego człowieka. To twoje już się prawie do końca zbliża, a ty sama dla siebie nie masz szacunku, lecz szczęścia swego szukasz w duszach ludzi innych. Chodzi Aureliuszowi tutaj o to, że Poczucie zadowolenia i wartości, jaką czerpiemy z życia, uzależniamy od tego, co myślą o nas inni. Przez to stajemy się zakładnikami ich opinii. Zamiast sami dążyć do swoich celów, do tego, co jest dla nas ważne, nawet jeżeli to są cele wspólne z innymi, ale to my ostatecznie jesteśmy kryterium oceny tego, co jest dla nas ważne, nie inni. Tymczasem większość ludzi żyje tak, że jest zakładnikami opinii innych ludzi. To podkreślają zarówno Seneka, jak i Marek Aureliusz. To jest bardzo stały motyw. Jakby uwolnienie polega na tym, żeby uniezależnić się od okoliczności zewnętrznych. A to oczywiście wymaga przekonstruowania naszych pragnień. I nad tym stoicy przede wszystkim pracują. I to nas prowadzi do następnego fragmentu. Do fragmentu obrazującego, czy skłaniającego nas do refleksji nad naturą naszych pragnień, czy strukturą naszych pragnień. Fragment także z trzeciej części dialogu o krótkości życia. Wszystkiego się lękacie jak śmiertelni, wszystkiego łakniecie jak nieśmiertelni. Seneka właśnie w takiej zgrabnej formule, znowuż mamy tutaj paradoks, tak? Pewien, przecież człowiek nie jest nieśmiertelny, podczas gdy w ocenie Seneki zachowuje się tak, jakby był nieśmiertelny. A więc funkcjonujemy w sposób nieadekwatny do naszej konstrukcji duchowej. I Seneka zwraca tu uwagę na pewien podstawowy rys praktyki stoickiej, na pewien podstawowy rys doktryny stoickiej. Stoicy, wbrew pewnemu współczesnemu modelowi funkcjonowania człowieka, podkreślają, że człowiek nie musi pragnąć tego, czego pragnie. Można powiedzieć, że stoik zaczyna się, czy postawa stoicka zaczyna się w momencie, kiedy jesteś świadomie zadaje pewne pytanie. Czy ja muszę pragnąć tego, czego pragnę? Wcześniej możemy sobie postawić jeszcze inne pytanie, albo dwa. Co sprawia mi satysfakcję? Co mnie cieszy? Dopiero w świetle tego stawiamy następne pytanie. Ile muszę poświęcić, żeby uzyskać to, co sprawia mi satysfakcję? Na co się narażam? Czy może się narażam na właśnie bycie niewolnikiem? A może istnieje możliwość? I to jest ten moment nawrócenia na stoicyzm. Zobaczenia możliwości innego życia. Może istnieje możliwość Żebym pragnął czego innego. Co jeżeli tego będę pragnął w określony sposób? Da mi równie intensywną satysfakcję, ale bez ryzyka, że zostanę czyimś zakładnikiem. Więc Seneka chce na to zwrócić uwagę. Dostosuj swoje pragnienia do swojej kondycji, swojej ludzkiej kondycji. Masz taką możliwość. My dzisiaj zakładamy, że nasze pragnienia są swego rodzaju świętością. Jesteśmy skonstruowani przez naturę z pewnym zestawem pragnień, potrzeb i nam się należy, żeby one zostały zaspokojone. Antyczni stoicy funkcjonują zupełnie inaczej. I to jest nie tylko cecha stoicyzmu, ale większości antycznych doktryn, większości duchowych doktryn. Nie chodzi o to, nie chodzi o to, czego człowiek pragnie, ale czego mógłby pragnąć. Nie chodzi o to, co mu teraz sprawia satysfakcję, ale chodzi o to, co mogłoby mu sprawiać satysfakcję dzięki pracy nad sobą. A bowiem satysfakcja to jest coś względnego, co można wypracować. I chyba można powiedzieć, że stoicyzm jest tego rodzaju pracą nad przekonstruowaniem swojej struktury pragnień, w efekcie czego nie tracimy wcale na intensywności doznawanych satysfakcji i uniesień. Powiem więcej, zyskujemy. Bo przez fakt, że nasze satysfakcje nie są zagrożone zewnętrznymi czynnikami, lękiem, stresem, one są czystsze. I to cechuje stoika. Stały dostęp do czystej satysfakcji życia bez zagrożenia ze strony przeciwności. Powoli zbliżam się do końca. Jak powiedziałem, zapowiedziałem, że kilka będę chciał fragmentów tekstu Seneki wydobyć i poddać krótkiej analizie. I oto ostatni z nich, bardzo krótki, bardzo piękny, jeden z moich ulubionych. I on jest z czwartego podrozdziału Dialogu o krótkości życia, pochodzi z tego fragmentu i brzmi następująco. Sama jednak pomyślność kryje w sobie upadek. I to znowuż ulubiony dla Seneki zabieg formalny, paradoks. My wszyscy oczekujemy, że spodziewamy się, jesteśmy tak wychowywani, jesteśmy wychowywani w pewnym, można powiedzieć, micie sukcesu. Pragniemy, łakniemy sukcesu, pragniemy pewnych rzeczy, pragniemy, żeby się ziściły i one się czasami ziszczają, czasami się nie ziszczają, ale kiedy już się ziszczają, to postrzegamy to ziszczenie się naszych pragnień jako pewien sukces, zwłaszcza jeżeli osiągnięcie pożądanego przez nas celu nie było łatwe. Wymagało wysiłków i pewnego łutu szczęścia. Wtedy postrzegamy to jako sukces. To się dzieje w obszarze kariery, w obszarze majątku, w obszarze relacji z ludźmi. Coś nam się udaje, postrzegamy to jako sukces. Tymczasem Seneka mówi coś nieprzyjemnego, niepokojącego. Mówi, jesteśmy w momencie sukcesu już narażeni na coś jakby. Tak? W momencie sukcesu już doświadczamy także czegoś innego. Upadku. Już w akcie, w fakcie doświadczenia sukcesu w pewnym sensie przegraliśmy. Co to właściwie znaczy? Senece chodzi o to, o co chodziło później także Schopenhauerowi. On oparł na tym odkryciu całą swoją filozofię. Pesymistyczną filozofię dodam, ale którą próbował koić właśnie stoickimi tekstami. Schopenhauer, XIX-wieczny niemiecki filozof, miał na swojej szafce przy łóżku zawsze Epikteta, którym się posiłkował w trudnych życiowo sytuacjach. I był ten Epiktet dla niego lekarstwem na pesymizm wynikający z pewnego fundamentalnego odkrycia. Człowiek zawsze czegoś pragnie. I w momencie, kiedy do tego dąży, cierpi jednocześnie, bo zawsze jest ryzyko, że tego nie osiągnie. Zawsze mu towarzyszy lęk. W momencie, kiedy to osiąga, to cierpi z dwóch powodów. Bo już osiągnął, już nie może do tego dążyć, albowiem przyjemność tkwi w dochodzeniu do czegoś, a nie w zdobyciu tego. Więc już cierpi, co dalej? Stoi przed ryzykiem nudy, która jest innego rodzaju cierpienia. A z drugiej strony, nawet jeżeli to, co osiągnął, cały czas jest czymś, czym się cieszymy, czym się człowiek cieszy, to w tym tkwi już zalążek niepokoju. Czy uda mi się to zachować? Jak długo będę się mógł tym faktycznie cieszyć? Im więcej mamy, im więcej zdobywamy, tym większe jest ryzyko upadku i utraty. I ten lęk nam w tym towarzyszy. To odkrył Schopenhauer i na tym zbudował swoją pesymistyczną filozofię, którą się później inspirował bardzo wyraźnie Zygmunt Freud, wyjaśniając paradoksalną, skazującą nas na cierpienie strukturę ludzkich pragnień. Ale Epiktet głosił podobne rzeczy. Można powiedzieć, wydaje się, że Schopenhauer tą swoją wizję wyczytał częściowo w tekstach stoickich.
Tutaj tkwi źródło tej refleksji, ale w odróżnieniu od Schopenhauera stoicy nie są pesymistami. Bo oni wierzą, że człowiek może przekonstruować swoje pragnienie. Nie musisz być zakładnikiem zewnętrznych form sukcesu, albowiem twoim prawdziwym i jedynym sukcesem jest twój charakter. Tak długo jak skupisz się na swoim charakterze, na jakości twojego dążenia do swoich celów, na to, jakim jesteś człowiekiem w relacjach ze światem i z innymi ludźmi. Jeżeli tutaj przede wszystkim będziesz się starał czerpać radość z tego, jakim jesteś, twój sukces nigdy nie będzie zagrożony. I ten sukces jest prawdziwym stoickim modelem spełnienia w życiu. Dziękuję, to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia przy następnej okazji, przy następnym wykładzie.